Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj te rozważania będą przeprowadzone w troszkę nietypowy sposób, ponieważ zawsze zaczynałem od Ewangelii. Natomiast tym razem jakoś tak bardzo moją uwagę przykuło czytanie z trzeciego rozdziału listu do Kolosan. I są to wersety od 12 do 17. I to chciałem na początku zgłębić, a potem przejdę na chwilę do Ewangelii. Bracia, jako wybrańcy Boży, święci i umiłowani, obleczcie się w serdeczne współczucie, w dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość, znosząc jedni drugich i wybaczając sobie nawzajem. Jeśli by ktoś miał coś do zarzucenia drugiemu, jak Pan wybaczył wam, tak i wy. Ilu ludzi przyczynia się do pastwienia się nad kimś słabszym? W psychologii znane jest zjawisko tak zwanego kozła ofiarnego. To pozwolę sobie zacytować. Kozioł ofiarny to osoba lub grupa, na którą przenosi się winę za problemy całej wspólnoty, często w celu przywrócenia jej równowagi w sytuacjach kryzysu lub zagrożenia. Mechanizm ten polega na projekcji własnych, nieakceptowanych uczuć, winy lub niepowodzeń na tą symboliczną ofiarę. W efekcie kozioł ofiarny jest izolowany, obwiniany i staje się obiektem zbiorowej agresji, co pozwala innym członkom grupy poczuć się lepiej lub zjednoczyć się przeciwko wspólnemu wrogowi. Potrzebujemy zdecydowanie więcej pokory, o której pisze apostoł Paweł. Potrzebujemy w cichości i pokorze przemyśleć swoje życie i postępowanie. Gdy w akcie miłosierdzia Pan Bóg pozwoli nam poznać prawdę o nas samych, o naszej duszy, o naszych prawdziwych wadach i zaletach, możemy zostać zdruzgotani i przytłoczeni tym, co sobie uświadomimy.
Nie należy się jednak w takiej chwili poddawać. Sam w takich momentach czasami walczę mocno o to, aby utrzymać się na powierzchni rutyny swojego dnia, dyscypliny. Czasami czuję się tak mały, słaby i grzeszny, że najchętniej nie podejmowałbym dalszych dążeń do zmian na lepsze, ponieważ mam wrażenie, że moje działania nie przynoszą prawie żadnych rezultatów. Takie trudy związane ze zmaganiem z samym sobą otwierają jednak oczy na to, aby, jak to pisze święty Paweł, znosić jedni drugich i wybaczać sobie nawzajem, gdy ktoś coś do kogoś ma. Uważam za obowiązek braterski to, aby czasem kogoś ochrzanić. Czyjaś perspektywa myślenia i spojrzenia na świat czy dany problem może być bardzo różna od naszej, ale też zauważamy, że może być w znaczącym stopniu różniąca się od prawdy, która jest zawarta w Ewangelii. Dlatego jeżeli mamy co do czegoś pewność, to warto innym to wypominać. Warto wypominać różne złe rzeczy. Tym samym, nawet gdy czasami zdarzy się nam podnieść głos czy użyć wulgaryzmu w kłótni, nie chowajmy w sobie gniewu do tej osoby. Postanówmy raczej z całej siły, że po sytuacji, gdy nastąpi takie napięcie, traktować tą osobę całkowicie normalnie, bez okazywania pogardy czy poczucia wyższości. Natomiast warto wyjść z pomocną ręką, z pojednaniem, z uśmiechem. To daje bardzo dużo wolności naszej duszy i radości. I Pan Bóg się cieszy, gdy tak postępujemy, napełnia nas radością. Dalszy fragment czytania. Na to zaś wszystko przywdziejcie miłość, która jest spoiwem doskonałości, a w sercach waszych niech panuje pokój Chrystusowy, do którego też zostaliście wezwani w jednym ciele. Wszystko, co robimy i mówimy, musi być filtrowane przez miłość. Jest to o wiele prostsze i bardziej dla nas naturalne, gdy karmimy i umacniamy się na co dzień Słowem Bożym oraz sakramentami świętymi, które wlewają w nas łaskę, która w naturalny sposób staje się dla nas spoiwem doskonałości.
Nie jesteśmy w stanie uprawiać sportu, dążąc do coraz to lepszych wyników, na przykład w tańcu czy bieganiu, jednocześnie odżywiać się w taki sposób, że nie dostarczamy koniecznych witamin i minerałów, które są spoiwem dla naszych stawów, mięśni i ścięgien. Prędzej czy później coś nadwyrężymy, na przykład rękę czy kolano, i nie będziemy w stanie wykonywać dłużej ulubionej aktywności. Dokładnie tak samo ma się to z życiem duchowym i miłością względem ludzi. Starcie z osobami, które nas denerwują czy przytłaczają, jednoczesne zachowanie do nich miłości jest na dłuższą metę niemożliwe bez życia w Bogu. W takim scenariuszu prędzej czy później zaczniemy nienawidzić innych i izolować się coraz bardziej od społeczeństwa, na czym bardzo zależy szatanowi, który powoduje podziały wśród ludzi. Kiedyś on sam, będąc aniołem, sam przez swoją decyzję wykluczył się ze wspólnoty nieba i zazdrości nam, gdy umiemy tworzyć piękne relacje i skutecznie współdziałać dla Królestwa Niebieskiego. Słowo Chrystusa niech w was mieszka w całym swym bogactwie. To jest kolejny fragment. Z całą mądrością nauczajcie i napominajcie siebie psalmami, hymnami, pieśniami pełnymi ducha, pod wpływem łaski śpiewając Bogu w waszych sercach. A cokolwiek mówicie lub czynicie, wszystko niech będzie w imię Pana Jezusa, dziękując Bogu Ojcu przez Niego. Słowo Chrystusa czyni nas bogatymi. Pan Jezus zostawił nam na kartach Pisma Świętego bardzo dużo pięknych słów, odwołujących się do miłosierdzia, ale też i napomnień. Można sobie uświadomić to bogactwo, gdy pojawiają się w naszej wyobraźni barwne obrazy, gdy medytujemy nad słowami Zbawiciela w przypowieściach. I nie tylko w przypowieściach. Powinniśmy się zachwycić tym, jak będąc przez całe życie grzesznikami, jesteśmy w stanie jednocześnie inspirowani zakorzenionym w nas Słowie Bożym postępować w pełni szlachetności w najcięższych sytuacjach kryzysowych, czy być pomocnymi w stosunku do ludzi słabych i wykluczonych, którzy z różnych powodów stają się kozłami ofiarnymi swojego otoczenia.
Warto sobie czasem uświadomić, jak niezwykłym jest darem umiejętność śpiewania. Jak skutecznie można się modlić przez śpiew. Byłem w swoim życiu świadkiem tego, jak porusza się Duch Święty w sercach ludzi. Byłem świadkiem nawróceń na takich tak zwanych wieczorach uwielbienia. Oczywiście bardzo ważnym jest, żeby tym wydarzeniom towarzyszył Pan Jezus, wystawiony w Najświętszym Sakramencie. I teraz już przejdę do Ewangelii. Będzie krótko na koniec. Ewangelia według świętego Łukasza. Lecz mówię wam, słuchającym, miłujcie swoich wrogów, dobrze czyńcie tym, którzy wami gardzą. Błogosławcie tych, którzy wam złorzeczą, módlcie się za tych, którzy was krzywdzą. Jeśli ktoś uderzy cię w policzek, nadstaw również drugi. I nie broń nawet sukni, gdy ktoś zabiera twój płaszcz. Dawaj każdemu proszącemu cię i nie dopominaj się o zwrot u tego, kto zabiera twoje. Jak chcecie, aby ludzie wam czynili, tak samo wy im czyńcie. Jeżeli miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakaż to dla was chwała? Przecież i grzesznicy miłują tych, którzy ich miłują. Jeżeli wyświadczacie dobrodziejstwa tym, którzy wam dobrodziejstwa wyświadczają, jakaż to dla was chwała? Również grzesznicy to czynią. Jeżeli pożyczacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż to dla was chwała? Również grzesznicy pożyczają grzesznikom, aby tyle samo otrzymać z powrotem. Miłujcie swoich wrogów, wyświadczajcie im dobrodziejstwa i udzielajcie pożyczek, niczego się nie spodziewając. A wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, bo On jest dobry dla niewdzięcznych i zepsutych. Miłowanie wrogów i modlitwa za nich mogą się wydawać sprzeczne z logiką. Jednak trzeba to czynić, gdy chce się podążać za Jezusem Chrystusem i do Niego jak najbardziej upodobnić. Nie da się postępować inaczej, gdy zmierza się do świętości. Widać to na przykładzie życia Różnych świętych, którzy modlili się na wzór Chrystusa za swoich oprawców, jak na przykład święty Maksymilian Maria Kolbe, który w obozie koncentracyjnym Auschwitz modlił się za strażników, którzy źle go traktowali. Jednocześnie był umocnieniem dla swoich współwięźniów, a za jednego z nich oddał życie. Sam doświadczyłem już w życiu kilkukrotnie tego, że gdy modlę się za kogoś, kto mnie krzywdzi, kto sprawia mi cierpienie, to Pan Bóg wkracza bardzo stanowczo do takiej relacji i pozwala mi spojrzeć na tą osobę z większą dozą miłosierdzia, usuwając jednocześnie moje wewnętrzne niechęci czy żal do tej osoby. Widzę, że Pan Bóg przemienia również serce tej drugiej strony, ponieważ często miałem wrażenie, że podejście tego człowieka, za którego się modlę, nieco łagodnieje. Rozmowy stają się bardziej płynne i owocne, mniej w nich napięcia i agresji oraz chęci udowodnienia za wszelką cenę swoich racji. Jeszcze tam był fragment. Dawajcie, a będzie wam dane, miarę dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Tu mam jeszcze taką krótką historię, ale bardzo, bardzo mocną. Kilka lat temu byłem 3 razy tego samego dnia na mszy świętej w niedzielę. Pierwszy raz to był normalny udział mszy świętej, drugi raz to było chyba prowadzenie jakiejś scholi, a trzeci raz grałem na ślubie. Pamiętam, że to była chyba o 14 msza. A grałem i śpiewałem z chóru. No i oczywiście podszedłem do tego wszystkiego z należytym szacunkiem i pomimo tego, że byłem trzeci raz na mszy świętej, no to starałem się normalnie w niej uczestniczyć, odpowiadać, słuchać. No i właśnie w tym momencie, gdzie mogło się to wydawać takie już rutynowe i tak dalej, gdzie ja wykazałem tą iskrę tej żywej wiary i szacunku do Najświętszej Ofiary, To Pan Bóg przemówił w moim wnętrzu właśnie przez te słowa. Dawajcie, a będzie wam dane, miarę dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wymierzycie. I Pan Bóg w taki sposób przemówił przez te słowa do mnie, że do mnie dotarło, żeby nie brać pieniędzy za to granie na ślubie. No i to było tak mocne, że faktycznie powiedziałem, że nie chcę za to pieniędzy. Także to jest taki moment bardzo, bardzo mocny, który zawsze, zawsze mi się kojarzy z tą Ewangelią. Bądź uwielbiony i wywyższony, Panie Boże, za to, że Ty dajesz nam takie piękne dary, że Ty pomagasz nam stawać się już tu na ziemi świętymi Twoimi, obywatelami Królestwa Niebieskiego, którzy są w stanie wybaczać wrogów, kochać ich, modlić się za nich. Dziękujemy Ci, Panie, bo pomimo tego, że początkowo może to rodzić w nas bunt, to finalnie prowadzi do oczyszczenia i uwolnienia duszy, do prawdziwej radości, spełnienia. Dziękujemy Ci, Panie Boże, za tych, którzy się nawrócili, za tych, którzy są w tym procesie. Dopomóż im, aby weszli na właściwą ścieżkę, aby zaczęli korzystać z Twoich sakramentów i aby Twoje słowo stało się dla nich żywe, bo już wielokrotnie pokazałeś nam, że Twoje słowo jest żywe i chcesz do nas mówić przez to słowo na co dzień. Bądź uwielbiony i wywyższony, Panie Boże. Amen.